Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu Action. I na samym wstępie mam idealną pufę dla dzieci, kosztuje niecałe 48 zł i mamy tutaj wzory zwierzątek. Na przykład tutaj mamy takiego misia. Te pufy są dosyć twarde, ale fajnie się na nich siedzi, nie są też za duże, no bo są dla dzieci. Bardzo miłe w dotyku i do wyboru, jak już mówiłam, mamy misia, obok znalazłam jeszcze kotka, a na samym dole mamy pandę, więc duży wybór. Kochani, pochodziłam sobie po całym sklepie i znalazłam sporo nowości. Między innymi pojawiły się bardzo fajne zegarki i zakręcone świeczniki, więc oglądajcie do końca. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, a wtedy nie ominie Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. I zaczniemy sobie od perełki. No popatrzcie, jakie cudo. Mamy takie taborety z bardzo ładnymi nóżkami. Ślicznie widać te słoje, a ta góra bardzo miła w dotyku. Do wyboru jest biała albo kremowa. Ta kremowa bardzo mi się podoba. One kosztują aż 60 zł, ale powiem Wam, że bardzo mnie kuszą. A tutaj mamy te lustro, które wiesza się na drzwi. Wcześniej do wyboru były tylko białe i czarne, a teraz do mnie jeszcze dojechały jasno-drewniane. Kosztują 40 zł, tak jak te biało-czarne. Mamy też nową skarbonkę. Kosztuje 19 zł, tak jak poprzednie. Tym razem mamy w kształcie takiego krokodylka. No wygląda przesłodko. Ale tutaj, no popatrzcie, jakie cudo. Za 23 zł mamy figurkę, takie zawijasy. Mamy też dwa wzory do wyboru. Jest dosyć spora, bardzo ładnie się mieni. Szkoda, że do wyboru była tylko srebrna, bo wiecie, że ja lubię złote dodatki. No ale wyglądają przepięknie. A teraz mam dla Was nowy zegarek i jest to bardzo duży budzik. Dla porównania obok macie takie mniejsze, takie standardowe. Kosztuje niecałe 40 zł. Do wyboru macie czarny albo taki miedziany. On w środku ma takie kółeczka i zastanawiam się, czy one się przypadkiem nie obracają jako sekundnik, ponieważ mamy tutaj tylko dwie wskazówki. No niestety nie można było go włączyć, a szkoda. Jeśli ktoś z Was kupił sobie ten budzik, to napiszcie w komentarzach, czy te kółeczka się obracają, bo byłby to naprawdę genialny gadżet. Tutaj mam dla Was kolejny taki taboret, kosztuje 48 zł. Też ma taką futerkową górę, tym razem mamy takiego białego baranka, a nóżki to jest taki metalowy stelaż. Bardzo ładnie wygląda, a wysokość mamy tutaj 36 cm.
Ale te świeczniki to jest po prostu hit. Kosztują niecałe 19 zł, są bardzo zakręcone, no świetnie to wygląda. Mamy też kilka wzorów do wyboru i kolorów, więc naprawdę możecie sobie dobrać go pod siebie. Ja na początku myślałam, że to są wazoniki, ale to są świeczniki na te wysokie świeczki. No wyglądają naprawdę ciekawie. Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jakie piękne drzewko z lampkami, kosztuje niecałe 40 zł. U mnie do wyboru lampki były albo kolorowe, albo złote. Powinny być jeszcze białe, ale widzę, że tutaj niektóre się sprzedały, więc możliwe, że po prostu się sprzedały, bo zazwyczaj są te trzy opcje do wyboru. No drzewko bardzo ładne i kosztuje niecałe 40 zł. A teraz przejdziemy sobie na kubeczki, bo mamy kilka nowości i pierwsze kosztują 6 zł. Do wyboru mamy w kilku kolorach, one mają też takie złote napisy, no ładnie to wygląda. A teraz mam dla Was idealny kubek na wycieczki, kosztuje niecałe 10 zł, jest taki metalowy. Wzięłabym go sobie pod namiot, tylko że dla nas jest troszeczkę za mały. Jakby był większy, to na pewno bym go wzięła. A tutaj mamy takie mniejsze za 4 zł i one idealnie pasują do tego biało-szarego kompletu, który Wam kiedyś pokazywałam. Tutaj mam coś ciekawego. Na początku myślałam, że to jest zestaw 4 szklanek, ale nie, to są 4 takie szklane miseczki na desery. Kosztują niecałe 10 zł. Bardzo przypominają szklanki, <laughs> mogłyby się w sumie nadać na drinki, ale przez to, że mają taką grubą podstawkę, no to wiadomo, że to jest miseczka. Tutaj na szczęście były niezaklejone, to mówię Wam je pokażę. No bardzo ładnie wyglądają.
Mamy też nowe potpourri i jest w takim akcencie świątecznym, ponieważ mamy tutaj gwiazdeczki, choineczki, są też szyszki. Mamy kilka kolorów do wyboru, nawet tutaj czerwone są albo czerwono-zielone, albo czerwono-złote, więc duży plus. A teraz mam coś dla osób, które lubią szydełkować. Za niecałe 10 zł mamy zestaw szydełek o różnej wielkości, rozmiarze. One są też w różnych kolorach, bardzo ładnie wyglądają. Obok mamy zestaw za 11 zł i tutaj mamy już uchwyty do tych szydełek. Też bardzo ładnie to wygląda i też są w różnych rozmiarach. Mamy też porządne krawieckie nożyczki, kosztują niecałe 10 zł i ja sobie je wzięłam, bo na pewno mi się przydadzą. Ostatnio pokazywałam Wam kalendarz adwentowy dla kotków. Tym razem pojawiły się takie same, ale dla piesków. Również kosztują 20 zł i też mamy dwie wersje do wyboru. A na koniec mam dla Was kolejne Funko Popy. Do mnie dojechała dostawa i mam jedną, którą kojarzę. Kojarzę ten film Bullet Train i to jest chyba nawet ta postać, którą grał Brad Pitt. Reszty nie kojarzę, dlatego pokażę Wam, co po prostu się u mnie pojawiło, bo ja nie kojarzę nawet tych filmów. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. A teraz życzę Wam miłego poniedziałku, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już jutro.